Finansowanie gospodarki środkami prywatnych inwestorów nabiera znaczenia w skali europejskiej. Patrzymy na Amerykę i chcielibyśmy mieć podobnie. A dokładniej nadzieje na to finansowanie rosną. Pytanie jednak, jak mogłoby to działać? Jak odnajdzie się na, w koncepcji europejskiego rynku kapitałowego polski rynek kapitałowy, a szczególnie Warszawska Giełda Papierów Wartościowych? Podczas konferencji European Financial Markets Forum zapytałem o to prezesa G P W Tomasza Bardziłowskiego.
To jest dobry czas dla nas, dla giełdy, ale to jest czas również dla Polski, która przejęła odpowiedzialność za Unię Europejską, ponieważ rozpoczęła się z pierwszego stycznia polska prezydencja w Radzie Unii Europejskiej. No i chcieliśmy wykorzystać również ten czas, żeby nasz głos, ten głos z Warszawy był mocniej usłyszany. I chcemy, chcieliśmy wysłać taki sygnał do, do, do Brukseli, do Europy, że wszyscy musimy zadbać o wzrost gospodarczy i również, żeby w jakiś sposób zaadresować te główne wyzwania, które stoją przed Europą, ale przed, przed Europą, ale również przed Polską, czyli finansowanie naszych wydatków na obronę, na zieloną transformację, no i zwiększenie się innowacyjności, które teraz jest no, kluczową sprawą w obliczu tej rewolucji A I, którą mamy do czynienia.
No właśnie, żeby było to jak sfinansować. No ale teraz pytanie brzmi, e, czy kierunek e, czegoś, co kiedyś nazwano w dwa tysiące czternastym roku Unią Rynków Kapitałowych, a zostało ostatnio przemianowane na Unię Oszczędności i Inwestycji, rzeczywiście jest tym sposobem, bo są dwa problemy. Jeden problem to jest no, pewne takie przekonanie, że jednak poszczególne państwa powinny mieć wpływ na to, jak te rynki kapitałowe funkcjonują. No a po drugiej, po przeciwnej stronie jest przekonanie, że no czterysta pięćdziesiąt milionów prawie że Europejczyków mogłoby mieć fajniejszy rynek kapitałowy niż trzysta czterdzieści milionów Amerykanów. No tylko on jest strasznie rozdrobniony, właściwie nie ma jednego rynku. Choć przecież swoboda przepływu kapitału jest fundamentem, jednym z fundamentów Unii Europejskiej.
Tak, no, nie ma jednego rynku kapitałowego, natomiast inwestor w zasadzie dotykając przycisk w telefonie może kupować akcje w Europie i w Stanach. W zasadzie trudniej jest mu kupić akcje w Europie czasami i w Polsce, niż kupić je w, w Stanach, niż mieć dostęp na przykład również do zakupów kryptowalut. A to dlatego, że regulacje, które są wprowadzone, które chronią tego inwestora, tego inwestora, one również przeszkadzają temu inwestorowi, żeby mógł mieć dostęp do wyżej, do lepszych instrumentów finansowych. I o tym również jest rozmowa, jak, na ile te regulacje już poszły za daleko i w całej Europie jest rozmowa o uproszczeniach. Słyszeliśmy Tutaj również w wypowiedziach pana ministra finansów o tym, że potrzeba jest więcej, potrzeba jest deregulacji i my absolutnie się z tym zgadzamy, że to jest coś, co przeszkadza biznesom w rozwoju, no a mamy tej konkurencji coraz więcej i słyszymy również, co się mówi teraz w Stanach Zjednoczonych i musimy również trochę szybciej zacząć działać, żeby na tej globalnej arenie konkurencyjności nie wypadać coraz gorzej.
Czyli z jednej strony, no bo pytanie brzmi, jeśli ta Unia miałaby się budować, no to pytanie brzmi, jaka będzie rola na przykład tych narodowych rynków kapitałowych. Czy one się będą regionalizować, a potem łączyć, czy to będzie jakiś taki twór, który będzie się składał w gruncie rzeczy z wielu małych rynków, ale jednolicie uregulowanych. No a jeśli tak, to czy da się je jednocześnie ujednolicić regulacyjnie, upraszczając te regulacje? Jak to wygląda z punktu widzenia giełdy?
Oczywiście regulacje są ważne, ale są ważniejsze rzeczy. Tymi najważniejszymi rzeczami to jest to, żeby kapitał napływał na giełdy. Ten kapitał, tego kapitału jest dużo w Europie w formie oszczędności. Europejczycy oszczędzają więcej niż Amerykanie, tylko te oszczędności albo są trzymane w gotówce, albo na bank-, rachunkach bankowych nisko oprocentowanych. Europejczycy trzymają trzydzieści procent swoich finansowych oszczędności w bankach, Amerykanie dziesięć procent. Reszta na rynkach kapitałowych, które dają w długim terminie wyższe zwroty. Ale yy, czy
To co zrobić, żeby Europejczycy zmienili?
Czy wie pan, panie redaktorze, który kraj ma to najwyższy udział y, depozytów w oszczędnościach finansowych? W Europie jest trzydzieści procent, a jest kraj, który ma pięćdziesiąt procent.
I to jesteśmy my.
To jesteśmy my, Polacy, prawda? No teraz oczywiście, jak mamy tak wysokie stopy procentowe, które no dają zarobić, dają y, dosyć dobry zwrot na, na oszczędnościach, przy niskim ryzyku to nie jest to problem, tak być może powinno być.
Przy nikłym ryzyku.
Natomiast jak te stopy zaczną spadać, to zwrot z depozytu będzie zbyt mały również, żeby inwestor miał wystarczający zwrot taki, który zapewni na przykład mu no, pewną wyższą dodatkową emeryturę. I tutaj my chcemy jako giełda, jako rynek kapitałowy wyjść z dodatkowymi instrumentami, ciekawymi spółkami, które będą debiutowały na giełdzie, no i być na to przygotowani. Ja mam nadzieję, że ten napływ no, rozpocznie się jak tylko na giełdę również warszawską, jak tylko stopy procentowe zaczną mocniej spadać. No, pytanie, kiedy to będzie, ale mam nadzieję, że niedługo.
No ale w kontekście tego budowania jednolitego rynku, na przykład single point of contact, jakkolwiek będzie w, w rzeczywistości funkcjonował od dwa tysiące dwudziestego siódmego roku w obliczu ujednolicenia obowiązków dotyczących tego, jak firmy mają raportować swoje wyniki, co też, jeśli dobrze rozumiem, w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku wejdzie jako obowiązek.
Będziemy rosnąć jako rynek kapitałowy? Będziemy konsolidować? Czy jest jakiś inny pomysł, taki, że tak powiem, operacyjny, jak to w ogóle wszystko może wyglądać? Oczywiście może być też taka odpowiedź, panie prezesie, że tego tak naprawdę jeszcze nie wiadomo. Są pewne idee i cele, ale operacyjnie no to dopiero będzie wypracowane.
No, takie inicjatywy, które upraszczają informacje o spółkach, o, które są notowane na giełdzie w całej Europie, one są bardzo potrzebne, tak żeby polski inwestor w jasny sposób mógł sobie sprawdzić ciekawą spółkę z Niemiec czy, czy z Portugalii nawet. Natomiast na razie mam ten problem, że żeby inwestorom zaproponować ciekawe spółki, musimy tych spółek mieć więcej na giełdach, a spółki, które są ciekawe, rosną szybko, albo nie chcą iść na, na, na giełdę, ponieważ są tutaj zbyt duże regulacje, albo wybierają na przykład rynki amerykańskie, żeby tam się finansować. W Europie jednak tych obowiązków raportujących dla spółek giełdowych jest bardzo dużo, no a przed nami nowa fala obowiązków związana z raportowaniem zrównoważonym. O ile myślę, że wszyscy my jesteśmy przekonani o tym, że ważny jest ten aspekt zrównoważonego inwestowania, to tyle tych różnych technicznych wymagań związanych ze sprawozdawczością jest za, być może za dużo, w szczególności one będą bardzo kosztowne dla mniejszych spółek, więc tutaj będziemy na pewno rozmawiać. Myślę, że w czasie polskiej prezydencji ten temat zostanie również podjęty, aby tych wymogów sprawodawczych było trochę mniej, żebyśmy byli bardziej troszeczkę rozsądni w tym, w szczególności biorąc pod uwagę to, że no, za oceanem, prawda, tutaj niektórzy już członkowie rządu, a do tej pory wielcy przedsiębiorcy mówią o tym, że trzeba radykalnie obniżyć regulacje.
Czyli rozumiem, że pytając o przyszłość rynku kapitałowego, muszę teraz się zwrócić do regulatorów, bo to oni przesądzą o tym, czy to się uda, czy nie.
Myślę, że nie tylko regulatorzy, ale no, również rynek kapitałowy zależy od cykli koniunkturalnych, od wzrostu gospodarczego. Na szczęście no, Polska wydaje się, że w tym roku może być liderem w Europie, jeżeli chodzi o wzrost. Tego sobie życzmy. Jeżeli będziemy mieli wzrost gospodarczy, to również rynki kapitałowe, w szczególności polski, będą miały się dobrze.
No i zapytałem oczywiście na tej samej konferencji regulatora. W związku z tym rozmowa z Jackiem Jastrzębskim, przewodniczącym Komisji Papierów Wartościowych i Giełd w programie Biznes w południe o dwunastej.